Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Taxi Life A City Driving Simulator. Ja teraz jadę sobie szybko na stację benzynową, żeby zatankować auto i zabieramy się za kolejne za kolejne zadania oczywiście. Eee, la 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 la. Mało brakowało, bym się nie wyrobił. Szkoda, że nie można tu podjeżdżać również w trakcie zadania. Byłoby o wiele lepiej. Tankowanie do pełna. dwieście pięćdziesiąt sześć euro poszło. Ale sobie ustawię na ręczny, bo muszę kogoś znaleźć. I już znaleźliśmy. Dobra. I co my tu mamy? Jak daleko? Niedaleko właściwie. To ja oczywiście sobie pozwolę przejechać przez to. Jeszcze prosto. Mm-hmm. I tutaj mamy, dobra. Nie wiem, czy znowu jak ja przypadkowo za szybko nie jadę, czy też benzyna mi nie idzie w dół gwałtowniej. Niestety cztery kilometry mamy. Już niecałe. Także znowu będzie nieciekawie. <laughs> I chyba po jednym będę musiał tankować auto już, ale wiecie co, te tankowanie to nie dobija już. Mam nadzieję, że cierpliwość nie spadnie, ale jakoś tak w miarę jest ok. A nawet jest rewelacja. Wyprzedzałem pojazdy, a i tak cierpliwość nie spadła w ogóle. Także o to chodziło. No, come on. Jedźcie to szybciej, ludzie. Te kolejne progi do hamowania. Nie no. Zielone światło, a zastanawiają się, czy jechać, czy stać. Te ludzie mnie tu dobijają. Zahaczył mi. <laughs> Zaraz mi cierpliwość spadnie.
Jedź. No i nie chcę jechać, no. No to sobie poczekamy w takim razie. Ja sobie jeszcze będę tak patrzył, czy, czy nie mam tu do odblokowania jakichś, wiecie, zabytków, bo trochę tam na pewno tego mam do, jeszcze do odblokowania. A korzystając z okazji, że jeździmy po takich różnych uliczkach, to coś może mi się odblokuje, chociaż na razie z tego co widzę to nic ciekawego nie ma. Właściwie to wie, wiecie, no w sumie to są domy mieszkalne, czyli raczej tu nie będzie nic do odblokowania jak na razie. Eee, czy się zatrzymam, zatrzymam się, dobra. <clears throat> Ciekawy jestem, czy za niedługo będziemy mogli odblokować kolejne części Barcelony. A wiecie, nie, niekiedy gra pokazuje tak jakby, wiecie, zablokowany, zablokowany przejazd. Jestem ciekawy, czy to nie będzie za jakiś czas to, to odblokowane. I będziemy mieć większą część miasta, no nie wiem. Ciekawe. Tutaj coś jest do odblokowania? Na razie nic nie widzę. Żebym tylko w nic nie przepieprzył oczywiście. Jedź, jedź, proszę cię. siedemdziesiąt na godzinę to można jechać, oni się... Im się nie spieszy po prostu. Za to mi się trochę spieszy i... No, kościół, czy ty chcesz mi wjechać? Specjalnie. No, tak patrzę, na razie nie mam nic do odblokowania, żadnych tych. No ale to na pewno jest w takich, wiecie, różnych miejscach te obszary. Już sobie trochę auto zniszczyłem, na przykład w takim czymś tutaj. Mogę mieć coś do odblokowania, a tutaj muszę skręcać. No tędy chyba też idzie jechać, z tego co widzę. Czy tu obok ciebie przejadę, bo mam takie prawo <laughs> w tej grze. Całe szczęście.
Ponad dwa kilometry, niecałe dwa i pół. Mamy wypadek. Jak na minimapa wskazuje. Zobaczymy sobie. A to na środku jest, tak? Tam. O, coś tam widać mniej więcej. A ten co? Za, ty się zatrzymujesz na rondzie, co za ludzie. siedemdziesiąt na godzinę. Jedziemy, mamy zielone. Szybciej. O, pięćdziesiąt na godzinę nagle się zmniejszyło? Czemu tak? Tak nie powinno być. Dobra, tu nie ma żadnych świateł. Spoko. W takim razie jedziemy. Zielone. Uderzyłem w sygnalizację świetlną jeszcze. Do kolekcji. <laughs> Dlaczego? Pytam się dlaczego. Eee, co mi teraz gra każe zrobić? Jechać tędy, żeby zawrócić na tamtą drogę? Nie mogę jej przejechać tak normalnie tam? Jest jakiś zakaz tam był, czy co? Chyba że to będzie inna droga. Nie, no zaraz zobaczymy. Czy tam będzie, bo w jakimś miejscu tutaj jest, że tak jakby jedziemy, nie wiem, w dół, nie wiem jak wam to dokładnie teraz powiedzieć. No kurde, pacan stoi na zielonym świetle, no co za głąby są.
I'm so grateful for taxis. My legs are extremely sore.
Narzekaj nieuprzejmie. Trening.
Sounds like you had a good workout, though.
<laughs> I did. I went for a long walk through the city.
Samopoczucie, chodzenie. Samopoczucie.
How do you feel now?
Tired, but energized. I feel like I accomplished something today.
Nieźle, to była interesująca rozmowa. Ja to nie wiedziałem, na czym mam się skupić, nad rozmową czy nad jazdą. A ten to przynajmniej zadowolony, że jest w taksówce, a ci inni, co niektórzy to narzekają. Ostatni raz jestem w taksówce, albo co tam innego, nie? No i przynajmniej już cierpliwość wzrosła, jak sami widzicie.
Dobra. Ile tam mi zostało? Ponad kilometr, dobra. siedemdziesiąt na godzinę to mogę jechać. Żadnego zabytku ciekawego na razie nie widzę. A dobra, jak, jak mam cierpliwość już ten, to nie będę wracał na to. Nie ma to najmniejszego sensu.
Do you have a death wish or something? Slow down!
<laughs> Co za typ. Gościu, ja jestem mistrzem kierownicy. Musi, musisz mnie bardziej poznać. On jeszcze o tym nie wie, widocznie. Jestem najlepszym taksówkarzem w Barcelonie. Drugiego takiego jak ja nie ma. Co nie? Dobra, jedziemy. Tip, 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 tip. Jedź, bo ci wjadę. Jak mnie te progi denerwują. A potem tak się auto niszczy. Ja muszę co chwilę później je naprawiać. Pół kilometra i wysiadasz. Mhm. Dobra, zaraz mi jakiś znak pokaże trzydzieści, ja mam o wiele więcej i będzie dopiero zabawnie. Chociaż nie powinno właściwie. No, dwieście metrów, tak, jak, tak samo jak mi znacznik pokazuje. Ale będę musiał zaliczyć już stację benzynową, raczej nie będę ryzykować, żeby jechać dalej, bo boję się, że tym razem już naprawdę nie wyrobiłbym się i by był po prostu kabaret na tym filmie. Nie zdążyłbym, kursant nie zawiezie, klient nie zawieziony do miejsca docelowego i po prostu jeden wielki śmiech. Nara, wy, wynocha mi z auta i narzekasz na mnie, nie ma. siedemset pięćdziesiąt trzy euro tutaj jest, no to podejrzewam, że będzie to e, bardzo daleka jazda, dlatego nie ma co przyjmować. E, siedemset sześćdziesiąt pięć euro dostajemy za to, także jest fajnie. E, ja słuchajcie, robię cięcie, jadę na stację benzynową i widzimy się za chwilę. Także słuchajcie, już mamy auto zatankowane, trzysta trzynaście euro poszło.
Dobra, ręczny, żeby nam nie odjechało. I kogo my to mamy? Zrobimy sobie usuń wszystkie punkty nawigacyjne od razu. No najbliższe to chyba on, bo tutaj widzę te zakątki, jakieś takie dziwne zakręty. E, także wybieramy sobie tego typka. No, oczywiście tradycja. Jak on, co to jest, są za znaki na tej minimapie? Co ja mam z tego zrozumieć? Nie wiem, od, dobra, pojechałem byle jak. Gra mi kazała jechać naokoło stacji benzynowej, nie wiadomo po jaką cholerę. Jeszcze tego jednego typka uda nam się zrobić na ten odcinek. No i podejrzewam, że to będzie ostatni kurs na dzisiaj. Ja sobie pozwolę tu przejechać w ten sposób. Myślałem, że przejadę jeszcze na czerwonym, żeby nie czekać. Nie czekać. <clears throat> I po co w takich miejscach te progi zwalniające tutaj robicie? To chyba miałem odblokowane jakiś czas temu, tak przynajmniej mi się wydaje. O, dobra, dajemy do kolekcji jednak. <laughs> Dobra, bo tutaj czasami coś możemy przegapić. Urząd skarbowy, ładnie, dodajemy do kolekcji. Także jak będę coś widział, to od razu to dodaję do kolekcji. Przebita opona, nie. No i słuchajcie, jak ja mam jechać teraz? Kilometr? Naprawdę? Kilometr? Przecież nie dojadę. <laughs> Co tu się dzieje? Typie, nie, nie to dla mnie, ja tu jadę z przebitą oponą. Myślę, że jakoś dojadę, chociaż będzie teraz jeden wielki śmiech z tego. Ja się czuję, jakbym, jakbym jechał po pijaku, no normalnie. Oj, ta cierpliwość spadnie naprawdę. Naprawdę na najbliższej stacji benzynowej, ale co z tego, skoro ja w trakcie jazdy nie mogę tego robić, a przeczytałem to za późno niestety. I nie, a nawet nie wiem, czy to nie było w momencie, kiedy właśnie już zaparkowałem. Także, także niestety, ale będziemy musieli już tak jechać. Oj, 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 oj. No patrzcie, normalnie jakbym jechał po pijaku, nie? Ile ja mam w sobie promili alkoholu we krwi?
Aha, jeszcze tu mam jechać, tak? Po prostu super. Ja coś czuję, że będziemy musieli odholować taksówkę. Ile tam dokładnie jeszcze jest? osiemset dziewięćdziesiąt metrów, także spoko. Powiedzmy. Ciekawe, czy dojadę, jak myślicie? Jak stawiacie? Ja mam taką cichą nadzieję, że uda mi się dojechać. Ale naprawdę teraz... Ile tam było? siedemset metrów niecałe. Spoko. Miejmy nadzieję, że się uda. Nie!
What's wrong with you?
Po co jadę z przebitą oponą? Co mam robić, no? Wybacz. Ja się dziwię, że ona w ogóle jeszcze jest w tej taksówce, <laughs> że nie wysiadła. A to by była ciekawa konwersacja, jakby teraz ona z, z, jakby zadała właśnie takie pytanie, co wyprawiasz? A ja jej mogę odpowiedzieć, wiesz co, mam przebitą oponę. <laughs> Nie wiem, czy dojedziemy. <laughs> Szkoda, że tak nie ma. To by naprawdę było dobre. czterysta metrów, no. Jest taka szansa, że dojedziemy, aczkolwiek obawiam się o najgorsze, że jeszcze trochę, a mogę nie wytrzymać i po prostu opona będzie tak przebita. Wiem, przejechałem na czerwonym, zauważyłem to za późno, że opona mi się tak przebije, że już w ogóle nie będę w stanie ruszyć autem, także... A teraz jest dobre pytanie, czy ja naprawdę dojadę do tego miejsca docelowego, czy będzie problem. Ale nie, bo widzę, że tutaj muszę skręcić i już będziemy, także powinniśmy na spokojnie już dojechać, ale ja muszę niestety <laughs> udać się na, sta- na stację benzynową, bo z tego co wiem, to chyba e, nie ma takiej opcji, żebym naprawił to nawet w garażu. Chyba e, w-, są różne możliwości tam, ale chyba tej możliwości niestety nie ma, także udało się na przebitej oponie. Dobra, słuchajcie, wy zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. No i widzimy się w następnych filmach. Siemanko.